Dzień dobry kochani, tu Ania Zielińska. Tak się składa, że dziś są moje urodziny, więc chciałam się Wam pochwalić, co dostałam w prezencie i potem tak się podzielić takimi kilkoma refleksjami z tego dnia, jako że no już coraz bliżej 40-tki z każdym rokiem, więc tak Wam w skrócie powiem, co ja sobie o tym myślę. Ale najpierw prezenty. Więc dostałam, właściwie no sama sobie zamówiłam, bo to taka rzecz, którą ja muszę osobiście wybierać, całą masę nasion, to już parę dni wcześniej dostałam z wyprzedzeniem. Tutaj są nasiona na zioła, które już wysiałam, na kiełki, które wysiewam cały czas regularnie i też na mikrolistki, o których myślę, że jeszcze Wam nagram odcinek, bo to też jest ciekawy temat. No i dostałam też talerze, też sobie je wybrałam. Wiecie, że zbieram biało-niebieską porcelanę. No i znalazłam ostatnio w jakimś sklepie takim internetowym na Instagramie takie talerzyki z ptaszkami. Jakoś strasznie mnie urzekły, są tak ładnie namalowane, że musiałam je mieć <laughs> i zamówiłam 3 takie większe, 2 mniejsze. Ja kolekcjonuję naczynia od pary, więc to nigdy nie zbieram kompletów, no ale aż 3 to jak na mnie dużo. 3 takie i 2 takie. Jakoś te ptaszki takie są śliczne, one siedzą sobie na jakichś jagódkach, na listeczkach, także to też jest prezencik, który bardzo mnie jara i który wzbogaci moją kolekcję. No i dostałam jeszcze, słuchajcie, bardzo fajną rzecz. Wczoraj była dopiero premiera, więc no, muszę powiedzieć, że błyskawicznie do mnie dotarła, bo już dzisiaj mam u siebie. To jest książka Katarzyny Bellingham, którą Wam bardzo w ogóle polecam, jeżeli lubicie taki temat ogrodów naturalnych, prowadzonych bez chemii, jeżeli Was interesuje uprawa warzyw metodą no-dig, no to to jest bardzo fajna osoba do tego celu. No i właśnie teraz wydała sobie książkę, a oprócz tego możecie ją oglądać na kanale jej, ona też prowadzi właśnie kanał i prowadzi też podcasty z Jackiem Naliwajkiem właśnie o ogrodnictwie i o takim użytkowym, i o też oczywiście kwiatach. Bardzo ciekawa postać, strasznie lubię, jak ona mówi, jakoś to do mnie zawsze trafia z dużym poczuciem humoru, no i mnóstwo wiedzy, no to jest profesjonalny ogrodnik, także naprawdę można od niej dużo wyciągnąć. Bardzo Was zachęcam do zapoznania się z tą osobą, więc już nie mogę się doczekać, aż się tutaj zagłębię. Książka jest ładnie ilustrowana, no i naprawdę kobyła, także myślę, że sporo wiedzy będzie można wyciągnąć. No a oprócz tego, no to byliśmy już, były też no, przyjemności gastronomiczne. Byliśmy sobie rano z Szymonem i z Inką na pysznym śniadanku. Taka jest we Wrocławiu restauracja Dinet, którą bardzo lubimy, bo takie tam mają śniadania po prostu marokańskie, hiszpańskie, Do wyboru, do koloru jakieś gofry z jajkiem, bekon z syropem klonowym, cuda na kiju. No i właśnie korzystając, że jest piękna pogoda, to spacerem byliśmy sobie na śniadanku. No a na wieczór jeszcze jest przewidziany tatar. Kupiliśmy takie dobre bardzo mięso i będzie tatarek. No to Szymon pracował chyba 10 <laughs> lat nade mną, żeby mnie przekonać do jedzenia surowego mięsa z surowym jajkiem. Na początku wydawało mi się to skrajnie obrzydliwe i nie do przełknięcia, a teraz to jest chyba moje ulubione jedzenie. Także w końcu mnie nauczył, tak samo jak nauczył mnie jeść oliwki, których też na początku nie cierpiałam. No a jeśli chodzi o takie moje samopoczucie i plany też na przyszłe lata, no to jest tak, trochę tak, trochę siak. Z jednej strony czuję się generalnie w życiu bardzo szczęśliwa, no bo mam dwie piękne córki, którym absolutnie nic, ciężko się cokolwiek do nich doczepić. Są naprawdę mądre, śliczne, grzeczne, dobre i śmieszne. Mamy naprawdę z nimi mnóstwo uciechy. Mam wspaniałego męża, którego no już mimo upływu lat cały czas bardzo kocham, więc jakby czuję się bardzo spełniona tak rodzinnie. Czuję się też spełniona zawodowo, bo jakoś tak mi się udało w życiu. No, nie do końca może udało się, no pracowaliśmy nad tym, żeby tak było. Udało się pogodzić w sumie przez całe moje zawodowe życie pasję z pracą, no bo najpierw przecież taniec, szkoła tańca, pokazy taneczne, teraz sklep z roślinami, to są wszystko rzeczy, które kocham, które uwielbiam i które są moją pasją, więc praca nie jest ciężka, tak? Praca jest przyjemnością i tutaj no, też na pewno bardzo jestem z tego powodu szczęśliwa, że tak się to potoczyło. No ale no co, no, czas leci i to jest chyba taka łyżka dziegciu w tej beczce miodu. Właśnie to, że pewne rzeczy już minęły, że są za mną, że niektórzy ludzie już odeszli z mojego życia, bo no, różnie, tak, czy po prostu się gdzieś tam przeprowadzili, kontakt się urwał, czy no nawet umarli, jak na przykład mój tato. No i taki żal za przeszłością trochę jest, za tym, że już nie wiem, nigdy nie pójdę na wagary w liceum, że następny dzidziuś, jakiego będę tulić, to już będzie mój wnuk. Tak, jakiś taki, kiedyś jak byłam młodsza, to mi się wydawało, że rzeczy są na stałe, że na przykład aktor, który zagrał określoną rolę w tym filmie, no to on przecież zawsze będzie tak wyglądał. A dzisiaj też widzę, że Bruce Willis obchodzi 68. urodziny i po prostu <laughs> jak zobaczyłam zdjęcie, to miałam takie, co? No przecież nie, no przecież to jest 40-letni facet i on taki zawsze miał być. Tak samo mi się wydawało, że restauracja, do której lubię chodzić, będzie zawsze, tak? Że pewne rzeczy są po prostu niezmienne i jakoś tak powiem Wam, że w ogóle dopiero niedawno to wyczaiłam, że wszystko się w życiu zmienia, że wszystko przemija i ciągle ewoluuje i nic nam nie jest dane na zawsze. No i to jest taka moja trochę Trochę taki smutek związany właśnie z wiekiem, tak? Z tym, że się człowiek robi starszy. No poza tym trochę po babsku jest mi szkoda, że tak, że już na mojej twarzy zaczyna pracować grawitacja, że jeszcze nie tak dawno przecież byłam tancerką gdzieś tam na scenie, a teraz no, czas leci również dla mnie, więc takie refleksje też mnie nachodzą. Ja w ogóle jestem taką osobą, która nie lubi dnia urodzin. Nie wiem dlaczego, jakieś mam takie dziwactwo. Chyba moja mama tutaj w dzieciństwie zawsze starała się, żeby ten dzień był taki idealny. W ten dzień ja po prostu mogłam wszystko, ona wszystko robiła za mnie, wszystko miałam tak, wiecie, idealne, najlepsze jedzenie moje ulubione, mnóstwo prezentów i zawsze ten dzień był taki 100% dla mnie i pode mnie. No a w dorosłym życiu to już tak nie jest, no bo kurczę, no jak trzeba iść do pracy albo na egzamin, albo coś, no to trzeba, tak? I chyba jakoś tak przez to mi się wkręciła taka bania, że nie lubię tych urodzin, <laughs> bo miałam tak w głowie, że one muszą być takie naprawdę idealne, a nigdy aż takie nie były, no bo tak się nie da. Ale muszę powiedzieć, że tutaj Szymon i Hania też się ostatnio dołączyła. Już od paru lat pracują nade mną, żeby mi to wybić z głowy, żebym te urodziny polubiła. I bardzo się starają i naprawdę faktycznie jest już coraz lepiej. Dzisiaj już nie jestem zła ani smutna, tylko nawet się cieszę, że mam te urodziny, więc to też się zmieniło. No i oczywiście co? No życzę sobie, sama sobie, <laughs> żeby nam się ta ucieczka z miasta w końcu udała. Wcale to nie idzie prosto. Jest w tym mnóstwo, no trzeba się narobić, tak? Jest sprzedaż mieszkania, są takie prozaiczne rzeczy jak zdolności kredytowe i tak dalej, i tak dalej, więc to wcale takie nie jest wszystko hop siup proste, więc życzę sobie, żeby nam się to udało. No i jeszcze co widzę tak właśnie się stopniowo starzejąc z wiekiem, no to że pewne rzeczy się we mnie zmieniają, że na przykład polubiłam taką pewną domową rutynę, że no lubię sobie że codziennie robić rano i wieczorem te same czynności. Lubię tutaj chodzić, spryskiwać te zioła, tutaj, nie wiem, od czasu do czasu upiec chleb, że jakoś wcześniej miałam tak, że każdy dzień musiał być totalnie inny. Nie lubiłam takiej rutyny, a w tej chwili to jest na pewno z wiekiem związane, że lubię taką właśnie codzienną rutynę, powtarzanie tych samych czynności, to naprawdę zauważyłam, że sprawia mi przyjemność. Chociaż no nie wszystko się tutaj zmieniło, bo ja ogólnie jestem takim niespokojnym duchem, że ja muszę co jakiś czas coś zmienić. Ja nie potrafię robić całe życie tego samego w ten sam sposób. Zawsze mnie gdzieś ciągnie w nieznane i jakieś następne pomysły mi się roją w głowie, nad czym Chyba zawsze Szymon boleje, bo on jest z kolei taki, nie bardzo lubi zmiany. On by wolał, żeby wszystko było mniej więcej zawsze tak samo, a ja jestem taka, że ja muszę już coś następnego. Po prostu ciężko mi bez tego żyć. Ale widzę, że też się we mnie już te cechy trochę tak uspokajają, że już nie jest tak, że muszę wszystko mieć tak, jak było wcześniej, że natychmiast, już, za wszelką cenę, teraz. Jakoś bardziej się nauczyłam, może rośliny mnie tego nauczyły, albo też wiek, że nauczyłam się już czekać spokojnie na rzeczy, nie pchać ich tak na siłę, nie forsować, tylko czekać, aż trochę się same odkolejkują, dojrzeją, tak jak właśnie może nasiona wykiełkują i na spokojnie bardziej to wszystko przyjmować i już nie być takim niecierpliwcem. I chyba mi samej jest z tym łatwiej, bo tak jest to takie mniej męczące. No dobra, chyba tyle, słuchajcie. Jakoś miałam ochotę się z Wami w te urodziny zobaczyć. Dziękuję Wam za wszystkie życzenia, które już do mnie spłynęły. No i wiem, że sporo tutaj też innych baranków jest, bo my jesteśmy właśnie oboje z Szymonem barany. Ja jestem 22 marca, on jest tydzień po mnie, 29, także prawie że razem te urodziny obchodzimy, ale widziałam, że tutaj sporo też innych baranków, więc wszystkim Wam też życzę wszystkiego naj, naj, naj. Niech nam, słuchajcie, życie kwitnie. Do zobaczenia.